Siemano, siemano, nic po nie, witam w kolejnym odcineczku z TTD i kolejnym odcineczku z Brainrot. Słuchajcie, Italian Update. Generalnie mam dzisiaj taki plan, żeby przetestować te postacie na Endlessie, ale to nie wszystko, bo to, co wam obiecałem, czyli właśnie traity, dzisiaj przetestujemy. I słuchajcie, jakby tutaj wiecie, jedyne co zrobiłem, to na tym nowym koncie doładowałem sobie Robuxy, tak po prostu, żeby było, no bo żeby jakkolwiek to przetestować, to trzeba doładować Robuxy moim zdaniem, bo naprawdę zdobycie tych shardów, toilet traitów jest mega trudne. Słuchajcie, toilet shardy mogą lecieć z openingu crate'ów, znaczy lecą bardzo rzadko z openingu crate'ów i summonowania za coiny. I słuchajcie, jak robiłem ten summoning, jak robiłem pełno crate'ów ostatnio, to sami widzieliście, no i totalnie nic nie leci. Jak już leci, to z tego co widziałem u ludzi, leci dosłownie tylko po jeden, czyli jeden shard wam leci, jeżeli już, a jak sobie otwieracie, no to wydajecie dużo, nie? Na przykład ja tutaj wydaję dwa razy, czyli mamy 20 razy, 20 razy wydałem i mam dalej 0 shardów. Także widzowie, no niestety ciężko się to zdobywa. Tutaj akurat uznaję to za duży minus, no bo naprawdę jest giga ciężko, dlatego kupimy sobie 50 traitów, widzowie, w tym odcinku i przetestujemy, jak te traity w ogóle działają. Zobaczmy, zobaczmy, bo naprawdę jestem ciekaw i może trafimy jakiegoś unique traita, ale bym się cieszył, wiecie co? Na takim Galaxy Tung Tungu, jakbym trafił tego unique traita, to normalnie bym spadł z krzesła, naprawdę, totalnie. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, zostawcie suba z dzwonem, widzowie, bo jak zawsze wysyłam wam kolejne gifty. Wiadomo, jak ktoś gra tutaj w TTD, to już wysyłam, słuchajcie, brainrotowy Italian Crate, czyli tutaj Coccodrillo, Bombardino Coccodrillo, normalnie. Także pierwsza osóbka to Makary 2365. Brawo stary, gift 10 crate'ów dla ciebie. No i słuchajcie, kolejną osóbką z komentarzy losowo, pamiętajcie, żeby napisać swój nick po małpie w komentarzu, jest EKS 181, gratki stary. I jeszcze jednej osóbce wyślę, bo wiecie, no co mam mało tutaj wysyłać. Wysyłamy do trzech osób 30 crate'ów Sigma 337 17. Totalnie losowo wybieram, widzowie, także każdy ma taką samą szansę. Nie ma lepszych, nie ma gorszych. Po prostu napiszcie komentarz ze swoim nickiem po małpie, wiecie, ten drugi nick oczywiście, czyli tutaj, wiecie, no po małpie, ten drugi, jak widzicie, więc jak najbardziej piszcie i wtedy wysyłam. I słuchajcie, lecimy z Brainrot Update'em. No i dzisiaj oczywiście wszystkie postacie ulepszamy. Uwaga, widzowie, to będzie pierwszy roll, będzie pierwsze rolowanko traita i uwaga, co trafimy? Widzowie, jesteście gotowi? Bo jestem giga gotowy. Czas na Tung Tunga, naszego Galaxy Tung Tunga, stary, i co będzie? Pyk, dobra, range plus 0,25. Dobra, to jest chyba dość słabe. Co ja trafiłem w ogóle? Range plus 0,25? To jest w ogóle w common? Co to jest? Czekajcie, pokażcie, jak to wygląda. A, plus 25%. Dobra, to wyglądało, jakby było 0,25%. No to wiecie, mega mało. Ale tak, no 25% range'a. Widzowie, ten system już mi się podoba. Naprawdę jest giga taki, no ciekawy. Weźmy Shiny Tralalero Tralala i zróbmy mu trejcika. Uwaga, cooldowny, yo, bratku, minus 10%. Aha, dobra, to tak wygląda. Czyli 26% cooldownu na minusik, tak? Zobaczmy, minus 10%, przepraszam, dobra. Czyli minus 10%, spoko. Zobaczmy, co poleci na Bonekę Ambalabu. Uwaga, Boneka Ambalabu też cooldowny, spoko, bo ona ma bardzo duże cooldowny, minus 10%.
Zobaczmy bry bry patapim. Widzowie, pora na bry bry patapima, pyk pyk, bry bry patapima i już nie ma. Dobra, roll trade, też cooldowny. No dobra, widzę, że totalnie same cooldowny lecą, ciekawa sprawa. No i teraz tak, czy warto w ogóle ulepszać farmę? Bo farmy używam takiej, czyli Carrot Farmer Bunnymana, wiadomo jak zawsze, i to się najbardziej opłaca, wiecie, 2,5 koła, no to mamy 7 tysięcy, 7,5 tysiąca co rundę. Naprawdę dużo. I tak, dajmy może jeszcze trade'a. Czy warto zmieniać Galaxy Tung Tunga, widzowie? No właśnie, boję się, że być może właśnie się nie opłaci, bo te cooldowny, no nie wiem, możemy spróbować. Dobra, spróbujmy. Mamy dyszkę, uwaga, range, znowu range, czyli to samo mi się trafiło. 10%! Nie, widzowie, gorzej, jest gorzej niż było. Ja nie wierzę, bratku, nie, najgorzej, najgorzej. Dosłownie, widzowie, trafiliśmy najgorzej, jak mogliśmy. Dobra, to wydajmy jeszcze, chyba mamy 100 robuxów. Dobra, 99. Niech Telanthric zarobi na mnie, proszę bardzo. Robuxiki lecą. I teraz tak, widzowie, ostatni trade na naszego Galaxy Tung Tunga. Dawaj, Tung Tung, proszę cię, Tung Tung, no stary, no weź coś fajnego, no to jest Galaxy Tung Tung, widzowie. Dlaczego gra mi daje takie słabe trade'y? Uwaga, damage, okej, już mi lepiej. 10% damage więcej, co prawda nie jest to jakaś tam oszałamiająca liczba, no ale już to wygląda lepiej niż 10% range'a. Tam 25% range'a było lepsze i chyba najlepszym trade'em, jaki trafiłem. Ale okej, widzowie, zaczynamy Endlessa. Miałem zrobić rolowanko, zrobiłem 60 trade'ów dla was. Jak widzicie, system, no nie oddaje jakoś mocno. No po prostu ja nie mam, wiecie, lucka. No totalnie nie mam farta w tym wypadku. Też nie ma co mówić w sumie, że nie oddaje. Halo, gierka się nie ładuje. Halo, gdzie ja jestem? Ej, no co jest? Dosłownie, <laughs> dosłownie nie ma gierki, widzowie. Tung tung, ratuj mnie, stary. O dobra, gierka wraca, widzowie. Co tu się odwala? Dobra, już myślałem, że będę musiał wyłączać i wiecie, odpalać na nowo. Dajmy tutaj naszego Carrot Bunnymana. No i okej, panie Karociku, proszę tutaj dawać pieniądze, bo aktualnie mamy lipę, nie? Jesteśmy biedni, widzowie, jesteśmy giga biedni. Mamy tutaj Egg Currency Boost i Coin Boost. Może w te 20 minut skończę giereczkę, to dostanę Coin Boosta i jeszcze coś tam otworzymy, może jakieś toilet shardy wlecą, żeby w ogóle wam pokazać, że one lecą. Bo naprawdę lecą, ale bardzo malutko, powiem wam, no to jest mega, wiecie, no słabo to zrobili. Naprawdę moim zdaniem leci totalnie za mało. Ja już bardzo dużo otworzyłem, no i totalnie nic nie mam. Dajcie znać, ile wy macie shardów, czy w ogóle wam coś poleciało i ile wydaliście coinów, albo ile wydaliście gemów na crate'y, żeby cokolwiek, no wiecie, żeby jakiekolwiek shardy dostać. Także jestem ciekaw, jak to u was wygląda. I słuchajcie, lecimy 300 dolarków. Dobra, to ulepszmy tego zioma. No i na razie muszę dalej ulepszać, no mamy lipę. Jesteśmy, tak jak mówiłem, no giga biedaki. Pamiętajcie, że w sklepie Bloxboom możecie kupić rzeczy do swoich ulubionych gier na Robloxie, jak na przykład TTD, Pet Sim, czy też Rivals, jak i wielu innych. Z kodem merez, który wpisujecie sobie przy dokonywaniu płatności, macie dodatkowo 10% zniżki na dosłownie wszystko i po zakupie wystarczy postępować zgodnie ze wskazówkami na stronie, czyli dołączyć do bota na serwer i ten da wam trade w gierce. Wszystko jest szybko i automatycznie robione, jest to jedyna tak godna zaufania strona do Robloxa. Link macie jak zawsze w opisie. Dobra widzowie, szybko, shiny, tralalero, tralala, ratuj mnie stary, totalnie mam tutaj przegraną, nie? Przegrywam totalnie. Widzowie, mam nadzieję, że shiny, tralalero, tralalero, tralala mnie tutaj uratuje. Przepraszam, że czasem się jąkam, widzowie, ale weźcie to sobie, powiedzcie kilka razy, to jest naprawdę No ciężko to wymówić, naprawdę. Ja jestem, widzowie, tutaj no czasami totalnie, totalnie przekręcony, nie? Jak to, że tak powiem. Patrzcie, Shiny, tralalero, tralala. Dobra, prawie wyszło. Więc słuchajcie, rekinek w akcji. Tutaj lecą toilety, nie wygląda to dobrze. Jakbym dał brybry patapima, widzowie, chyba ogarniemy to brybry patapimem. Pora na brybry patapima, na razie wstawianego tutaj. Postawmy go tak. I proszę bardzo, postawił drzewko i bije swoją wielką stopą. Co ciekawe, jak bije stopą, czasami zmienia te toilety w takie brązowe, brązowo-pomarańczowe. Widzicie to? Czasami tak rzuca tą stopą dziwnie. Dobra, przenosimy go oczywiście, nie będzie stał tam na końcu, tylko będzie stał po środeczku. Także widzowie, potężna armia, brainrotowa armia, to mi się podoba. I teraz tak, Galaxy Tung Tunga oczywiście moglibyśmy postawić, bo jest mega potężny, jeszcze ma większy damage, widzowie, trafiliśmy traita fajnego. Jakbym miał jeszcze DJ-a TV albo sierżanta, mogłem mieć, ale wtedy brakuje mi miejsca na wszystkie postacie właśnie z Brainrot Update, więc w sumie no i tak bym nie dał rady, no chyba że szósty slot bym miał na Endlessie, no ale wiecie, jestem biedny, to jest nowe konto, no to nic za bardzo nie mam. Dobra, dajemy Galaxy Tung Tunga, no i Galaxy Tung Tung bije co sekundę 5500 obrażeń, a nie 5000 tak jak normalnie, bo mamy 10% więcej obrażeń i to mi się podoba. Jestem ciekaw, ile wyrobimy na maksymalnym poziomie, nie? Jak to będzie wyglądało tak na maksa ulepszone. Naprawdę w tym momencie nawet mnie to zaciekawiło i to wiecie, i to tak nie mało. Dobra, mamy tego tralalero tralala. Musimy ulepszyć tralale, szybko, musimy go tutaj ulepszyć. Tysiaczek, widzowie, no myślę, że jak najbardziej mu tutaj dodamy, żeby troszkę szybciej chodził, żeby te buciki miał lepsze, bardziej markowe, no nie wiem, żeby szybsze buty były po prostu, cicho biegi potężne. I słuchajcie, 1100, tutaj dajemy 1100, nie, może lepiej 2200 dozbierać i ulepszyć od razu go na szósty poziom, tego Carrot Bunnymana. No i uwaga, czy damy radę? Damy radę raczej przed kolejną rundą. Dawaj stary Bibi, dobra, mamy to. No i teraz widzowie będzie dużo, dużo pieniędzy. Proszę, tutaj cyk i już ostatni Carrot Bunny Farmerman. No i lecimy widzowie z kolejnymi tutaj Skibidi. Trzeba rozwalić Skibidi naszym brainrotową armią. Dobra widzowie, jesteśmy nieco dalej i słuchajcie, Galaxy Tung Tung na maksymalnym poziomie ma 19 800 obrażeń, co 0,1 sekundy, 75 range'a, co daje nam, uwaga, 198 tysięcy obrażeń zamiast 180 tysięcy. Także naprawdę Galaxy Tung Tung jest aktualnie moją najlepszą postacią. No i powiem wam, że, znaczy najlepszą, no nie ma żadnego splasha, nie ma piercingu, ja wiem, ale i tak jest najlepszą pod względem obrażeń na sekundę, także naprawdę giga potężnie. Do tego widzowie, mam taki plan, żeby dorzucić tutaj Bonekę Ambalabu w tym miejscu i niech ona tutaj kopa daje potężnym skibidi, żeby leciały jak najdalej do tyłu. Ej, ona ma duży range, dobra, to jednak Boneka Ambalabu damy nawet bardziej chyba tutaj, co wy na to widzowie, bardziej tutaj i wtedy ona daje kopa na push distance 27, to jest bardzo widzowie dużo, naprawdę. Dajmy może dwie tak, to będzie łapała też tutaj, no i łapała też niby, nie, tutaj nie złapie, tu chyba brakuje troszeczkę, także Boneka Ambalabu, widzowie, zobaczmy w ogóle jak ona kopie, nie? W sensie, serio, chciałbym zobaczyć jakiego kopa daje, więc tak, ulepszę ją na maksa i uwaga, 2700 ulepszona, jak kopnie tutaj co 1,8 sekundy zamiast 2 sekund, więc te 10% no fajnie daje, ale mógłby trafić się lepszy trade, wiadomo widzowie. Ona naprawdę jak kopnie, No to serio, patrzcie, jak ten Skibidi leci, fruj do tyłu, nie? Fruj do tyłu. Naprawdę, jak walnie kopa, no to totalnie, wiecie, totalnie na respa chłopa wrzuciło. Patrzcie to, ej dobra, ta Boneka Ambalabu to jest jakaś giga sigiemka, nie? Naprawdę, co ona odwala? Dobra widzowie, no to tą na razie usuniemy. Damy jeszcze jednego shiny Tralalero Tralala i dajmy, niech sobie tutaj chodzi pan rekinek. Dobra, bratku. Damy Brybry Patapima i nasz Brybry Patapim będzie tutaj kopa walił. Tylko tak, dajmy mu to, żeby te stopy były tutaj. <laughs> No dobra, mamy stopy, widzowie, mamy stopy. Zasięg troszkę wychodzi poza mapę. Trudno, chcemy mieć Brybry Patapima na początku, oczywiście przy samym respie przeciwnika. Nasz rekinek troszkę się w tych butach tutaj zaplątał, z tego co widzę. Mam nadzieję, że wyjdzie z opresji. Patrzcie, normalnie tutaj ziomek jak szpanuje butami, patrzcie jak szpanuje, no on się cały czas tutaj pokazuje. Chłopie, no ładne masz te buty, ładne, no uspokój się już. Dobra widzowie, nasz Galaxy Tung Tung niestety nie daje rady, dostaje stuny, nie ma żadnego odbicia stunów, tak samo Brybry Patapim też nie ma odbicia stunów, nasza tutaj Boneka Ambalabu też nie ma odbicia stunów, nasi farmerzy, no wiadomo, że nie mają odbicia stunów, no i przez to tak naprawdę przegrywamy. Gdyby były odbicia stunów, których jest tutaj bardzo dużo od Skibidi, to byśmy pewnie przeszli dalej, ale niestety patrząc na te brainrotowe postacie, no to jedynie rekinek coś robi, bo rekinek, wiecie, jest nie do tutaj, nie do zajechania, nie da się mu stuna dać, także to też jest całkiem niezłe. Ulepszymy go jeszcze tutaj i może damy radę, widzowie? Nie, no raczej nie damy rady. Niestety, 55 wave'ów na maksymalnie ulepszonym Tung Tungu, jak widzicie. Dwa Brybry Patapimy, do tego Boneka Ambalabu, no i rekinek jeden, czy dwa rekinki, chyba dwa rekinki mieliśmy, także naprawdę, no jeżeli chodzi o te postacie, to średnio im idzie, akurat tutaj idzie im bardzo, ale to bardzo ciężko. Także widzowie, powiem wam tak, ogólnie ten crate jest bardzo fajny, naprawdę spoko postacie, takie brainrotowe, mi się to podoba, jakoś to jest całkiem okej, ale jeżeli chodzi o te postacie, to zobaczcie, żadna z tych postaci nie ma żadnego splasha, żadnego AoE, nie ma niczego, nie ma dosłownie, wiecie, jakiegoś takiego full AOE, no nie ma nic, nie ma dosłownie nic, są tylko pojedyncze ataki w jedną postać i dlatego przegrywamy. Nawet takim Galaxy Tung Tungiem, który jest o wiele, wiele lepszy, ten bije 30 tysięcy, ten bije, widzowie, 180 tysięcy, no mój bije prawie 200 tysięcy, ale to i tak za mało, także traitów nie opłacało się wydawać właśnie na te postacie, no ale widzowie, wydałem, chciałem zobaczyć, jak to zadziała, chciałem zobaczyć, jak te postacie przejdą Endlessa, no i właśnie po to wydałem, żebyście wy nie musieli wydawać, żebyście wiedzieli, że się no troszkę nie opłaca. Znaczy, jak ktoś będzie chciał, to i tak wyda traity na te postacie z właśnie Brainrota, no zależy, po prostu każdy decyduje za siebie, widzowie, nie ma co gadać, wszystko jest, wiecie, no po prostu co kto lubi, to sobie tak naprawdę weźmie. Flamethrower Toilet, go chyba nie mam, bo wiecie, to jest nowe konto, także tak naprawdę, o nie, ja miałem tutaj autosela, ale lipa, dobra widzowie, chciałem tego Flamethrowera, w sumie chciałem, żeby tutaj do indeksu zbierać, dobra, to źle odwaliłem troszeczkę, No ale trudno, widzowie, także jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Wiemy, że na Endlessie no nie radzą sobie za dobrze, powinny mieć jakąś pomoc od jakiegoś ziomeczka, który ma AOE, no i nie wiem, wtedy na przykład wyrzucamy Bonekę Ambalabu, bo ona kopie bardzo mocno, ale bardzo wolno i tak naprawdę nie bije jakoś dużo, także Boneka Ambalabu jak dla mnie do wyrzucenia i na to miejsce jakiś bardzo dobry Titan. I wtedy jest możliwość, żeby, jak ten indeks laguje w ogóle, jest możliwość, żeby wtedy jakkolwiek to fajnie ogarnąć. To w ogóle możemy trade rolla robić, ale tak naprawdę mamy to tutaj. Nie wiem, wolałbym, żeby trzeba było podejść i wiecie, nie klikać po prostu tutaj na ekranie, chociaż wiadomo, to jest szybsze i też fajne. No ale niektórzy właśnie jak ja mają takie podejście, że lepiej podejść, to wtedy chociaż widzę, jak to wygląda, a tak to do tej pory nawet nie widziałem, jak wygląda trade roll w tej gierce, gdzie jest ta, wiecie, miejscowa na to. Jak na przykład mamy SpongeBob TD, który nagrywam oczywiście na kanale merez TD, zapraszam na kanał merez TD i moje inne kanały, gdzie nagrywam wiele innych fajnych gier, także też was zapraszam. Wpiszcie sobie merez w YouTube'a i tam macie wszystkie moje kanały na tym głównym Merezie i tam nagrywam też plantsy, czyli roślinki kontra zombie, także jest tego dużo. Dzięki za obejrzenie i siemanko.